Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na haul i od razu zaczyna, zaczynając bez zbędnego gadania, bo kilka tych produktów jest i chciałabym się zmieścić w jakimś odpowiednim czasie. Po pierwsze pokażę Wam produkty, które, które kupiłam w drogerii Wika i chciałabym też wgrać jak najszybciej ten haul właśnie, żebyście, no żebyście zdążyły, jak na przykład coś Wam się spodoba, kupić w, w promocji. I co? I po pierwsze um, drogeria Wika. Ja z komentarzy tutaj wywnioskowałam, że w kilku miastach, w których właśnie mieszkacie, mieszkają moje widzki, również jest ta drogeria, dlatego też e, informuję co, gdzie i e, za ile kupiłam. E, I w drogerii Wika postanowiłam sobie kupić dwa kolejne, dwa kolejne olejki z firmy Green Pharmacy. One są dostępne również w naturze, tyle że w naturze są za cenę standardową siedem albo osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, e, a w drogerii, w drogerii Wika w, w cenie standardowej kosztują pięć pięćdziesiąt dziewięć, pięć pięćdziesiąt bądź pięć czterdzieści dziewięć, ale chyba pięć pięćdziesiąt dziewięć, co naprawdę porównując cenę do natury, a tutaj do tej, do tej drogerii, to jest spora różnica. A udało mi się akurat tak trafić, że od wczoraj, bo wczoraj robiłam zakupy, <laughs> była promocja na te, na te olejki i ponownie one kosztowały cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja ten, ja olejek z tej firmy posiadam z czerwoną papryką, olejek łopianowy z czerwoną papryką, który ma stymulować wzrost włosów. A dzisiaj i wczoraj w sumie <laughs> postanowiłam sobie kupić dwa kolejne. Tym razem olejek łopianowy ze skrzypem polnym i to jest przeciw wypadaniu włosów z różową tutaj dodatkiem, z różową nakrętką. A drugi jest to olejek łopianowy z olejkiem arganowym i to jest odbudowujący, tak wygląda, z zieloną nakrętką. I tak, w sumie kilka osób polecało mi te olejki. Ja kiedyś tam wspomniałam albo pokazywałam też chyba, że je kupiłam, to pisałyście mi, że są dobre. Ja Wam w sumie <laughs> polegam, jeśli chodzi o skład, na Was, bo no niektóre z Was tutaj są bardziej zorientowane niż ja w składach. I pokażę Wam właśnie ten tutaj, który za, zawiera olejek organowy, arganowy, jaki on ma dokładnie skład i jakbyście mogły, były na tyle miło napisały mi, co Wy myślicie o tym składzie i jak to wygląda. Tutaj macie skład właśnie powyżej, możecie przystopować sobie i jak możecie, to byłabym bardzo wdzięczna, jakbyście napisały, jak to wszystko wygląda właśnie od strony, od strony takiej chemicznej bardziej. No i to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o te olejki. Dzisiaj w sumie raz je użyłam i powiem Wam szczerze, że są bardziej obciążające włosy niż ten z papryką. Troszeczkę miałam problem ze zmyciem, musiałam użyć szamponu z S L S, żeby zmyć te olejki z głowy i miałam je w sumie na skórze głowy około gdzieś godziny. No i następnie w drogerii Wika kupiłam sobie lakier. W sumie chciałam kupić trzy, ale tak sobie pomyślałam, kurczę, ja mam już tyle tych lakierów, że bez sensu jest ko- kolejne podobne <laughs> kolorystycznie, bo chciałam wybrać miętę i taki delikatnie żółty. No i byłoby bez sensu kolejne lakiery w takich kolorkach kupować, skoro ja mam taki kolor, więc je odłożyłam. Nie mam białego, więc kupiłam sobie biały, biały odcień, który mam już na paznokciach i jest to Miss Selen w numerze sto cztery, tak się prezentuje. To jest taka czysta biel i on kosztował chyba trzy dwadzieścia dziewięć, wydaje mi się, że, że dosyć drogo, jak na te lakiery. No i następnie kupiłam dwa produkty naustne.
Policja jedzie. Mm. Dwa produkty na ustne. Pierwsze to, co mam na ustach. Taki kolorek, to jest dokładnie kolor z, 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 z firmy Pierre René i to jest seria Natural, tak się prezentuje szminka, bardzo ładne, takie schludne opakowanie i to jest w numerze dziesięć Papaya Dream. Bardzo fajne jest to, że tutaj właśnie nad wdenku mamy, mamy taki kolorek. Kupiłam taki kolor, bo ja ogólnie uwielbiam odcienie nude. <laughs> Ja wiem, że byście, wy byście chciały mnie zobaczyć w mocniejszych szminkach. Ja jakoś staram się do tego przełamać, ale, ale jeśli chodzi o taki codzienny makijaż, to ja bardziej stawiam na takie stonowane szminki. Chciałam coś podobnego do Catrice zero dziesięć Be Natural bodajże, chyba tak się nazywa ta szminka, ale niestety, niestety nie mogłam nic takiego znaleźć bardzo podobnego. Ta szminka jest podobna, tą, którą akurat tu Wam pokażę, tyle że jest ciemniejsza, nawet jak tutaj Wam pokazuję na tym tle białym, ale powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba na moich, na moich ustach. Ona ma taki odcień troszeczkę delikatnie koralowo-brązowy, nie jest za ciemna, nie jest taka jasna, jest widoczna na ustach i podoba mi się. To nie jest taki typowy nude, dla mnie nude jest jeszcze jaśniejszy, ale w każdym razie bardzo fajna, zaskoczyła mnie z konsystencją, dlatego że jest taka kremowa, jest kryjąca, nie podkreśla suchych skórek i naprawdę fajnie prezentuje się na ustach. Dosyć długo się utrzymuje, jak na cenę chyba piętnaście złotych, ja nie wiem czy czternaście z groszami, niecałe piętnaście albo jedenaście, niecałe dwanaście. W każdym razie naprawdę fajna, opakowanie mi się bardzo podoba, na ustach wygląda super i jeśli lubicie takie kolory nude, ale troszeczkę mocniejsze, to, to jest fajna. No i następnie w szafie Bell. Nie wiem dlaczego, ja uwielbiam jeden, jeden właśnie z błyszczyków z Bell, po prostu pokochałam. Dostałam go od jednej z moich widzek już dosyć, dosyć dawno i strasznie go oszczędzałam, bo no po prostu jest dla mnie chyba najlepszym błyszczykiem, jaki kiedykolwiek miałam. Pokazywałam go kilkakrotnie i nie wiem dlaczego przechodząc obok szafy Bell nie wpadłam na pomysł, że on tam może być. I po prostu tak nagle coś mi mignęło, coś, no Paulina, coś takiego masz gdzieś tam. I patrzę się, faktycznie jest ten błyszczyk, który po prostu uwielbiam i tylko szybko zerkałam, czy są takie, czy jest ten kolor, który ja uwielbiam. I to jest dokładnie Bell Fashion Color, tak się, tak się prezentuje w numerze czterysta dwa, na pewno przez Was widziany tutaj u mnie w filmiku. I to jest taki brudny fiolet z domieszką różu z bardzo dużo ma złotych drobinek, co przepięknie wygląda na ustach, fantastycznie je rozświetla, ale nie nadaje takiego, takiego efektu, takiego jakby sztucznego efektu, takiego, takiego brokatu na ustach. Drobinki są mocno zmielone, co naprawdę fajnie wygląda, tak fajnie się mieni w słońcu. Uwielbiam go, uwielbiam. Jeśli lubicie właśnie takie stonowane błyszczyki, on delikatnie nadaje taki kolor, tak delikatnie przyciemnia. Ja mam ogólnie jasny kolor ust i to fantastycznie właśnie wygląda na moich ustach, dlatego też uwielbiam, kocham i polecam. I on kosztował niecałe dziesięć złotych, chyba dziewięć z groszami. I jest dosyć duży, pięć przecinek pięć gram i naprawdę na długo mi starczył. Ja tamten mam jeszcze, nie skończyłam ten, dlatego ten jeszcze nie otwieram, żeby powietrze się do niego nie dostawało. I to wszystko jeśli chodzi, chyba tak, jeśli chodzi o, o, o drogerię Wika. I tutaj mam dużą torbę, gdzie mam bardzo dużo produktów, więc będę wyciągała i mówiła, co gdzie dostałam. To, co mam na włosach. Zafarbowałam sobie ostatnie włosy, kupiłam farbę u mnie w sklepie. Jest to Joanna Naturia.
Tak się prezentuje. I pani tutaj na opakowaniu ma dosyć jasny kolorek. Wy mi pisałyście, żebym się nie sugerowała absolutnie tym zdjęciem, że kolorek, który jest na zdjęciu, um, absolutnie nie odda kolorku, który będzie na mojej głowie, żebym liczyła na to, że to będą przynajmniej dwa tony, dwa ton, o dwa tony ciemniejszy kolor. Dlatego też, kiedy zobaczyłam tą farbę, to sobie pomyślałam, o dwa tony ciemniejsze pewnie będzie fajne. I myślałam sobie tak, jak nie wyjdzie mi jakiś tam kolorek podobny do tego, to wyjdzie, wyjdą troszeczkę takie jakby e, po prostu, e, jakby to powiedzieć, odświeżone, będą miały delikatny błysk. E, ja tam nie, w sumie nie potrzebowałam jakiegoś bardzo, bardzo koloru, tylko właśnie, żeby tak odświeżyć je, bo one już troszeczkę wypłowiały. E, co mnie zdziwiło, to naprawdę kolor wyszedł fajny. Teraz może tego nie zobaczycie. Ja mam spięte włosy, ale coś może na tej grzywce będziecie widziały. Naprawdę odrosty złapały, naprawdę fajnie to wygląda. Co mnie bardzo zaskoczyło właśnie, że, że no farba za sześć pięćdziesiąt, bo u mnie w sklepie zapłaciłam sześć pięćdziesiąt, będzie naprawdę fajnie wyglądała na moich włosach. I ogólnie kolorek, jakiś kolorek wyszedł. Nie jest tak, że, że nic kompletnie nie wyszło. Odrosty zostały zafarbowane. Jestem zdziwiona i ogólnie Wam polecam. Jeśli chcecie właśnie taki kolorek podobny do moich, do, mo-, do mojego, <laughs> który mam na głowie. I co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, że bardzo dokładnie przeczytałam sobie ulotkę. Pierwszy raz w życiu, <laughs> jeśli chodzi o farbę. Zawsze czytałam tylko na ile minut, jak dokładnie zrobić, czy na włosy mokre, czy na suche. A tą przestudiowałam dokładnie i fajnie tam było napisane. Ja nie mówię, że w innych nie, ale w, jeśli chodzi o tą, to fajnie było napisane, że jeśli ma się włosy zniszczone, suche bądź zniszczone, należy skrócić, najlepiej by było skrócić czas farbowania o pięć minut, czyli zamiast dwudziestu trzymać piętnaście na odrostach i później zamiast dziesięciu na całych włosach trzymać pięć minut. I właśnie tak zrobiłam, czyli w sumie dwadzieścia minut trzymałam na całych, na całych włosach, może łącznie farbowanie trwało dwadzieścia minut. I, i naprawdę jestem zadowolona. Tam było też napisane, że włosy suche i zniszczone bardzo szybko pochłaniają kolor i szybciej się farbują po prostu. Jakoś nie wpadłam na to sama, ale, ale fajnie, że właśnie to wyczytałam i tak przytrzymałam i po tylu, po, po dwudziestu minutach w sumie naprawdę kolorek wyszedł bardzo fajny, jestem zadowolona. Poszukuję tej farby, bo niestety w Rossmannie Joanny w ogóle nie ma, a w tej drogerii Wika nie było, nie było tego kolorku. I dalej może yy, Rossmann. Ja sobie troszeczkę teraz zmieniłam pogląd na pielęgnację swoich włosów i pogląd, yy, przede wszystkim pogląd na szampony. Yy, troszeczkę poczytałam sobie na blogach u innych dziewczyn, troszeczkę poglądałam sobie takich włosomaniaczek yy, i właśnie one uświadomiły mi, że tak naprawdę szampon, yy, szampon jest po to, żeby dokładnie zmyć to, się, co, to, co się znajduje na włosach, czyli jakieś zanieczyszczenia, jakiś brud, jakiś tam kurz, czy, czy na przykład właśnie olej, jak, jak sobie dajemy na całą noc, czy tam na kilka godzin, żeby po prostu dobrze i dokładnie oczyścić te włosy. I ja sobie pomyślałam, że faktycznie, e, dlaczego ja mam wymagać właśnie od szamponu, że on ma, nie wiem, e, dawać dużą objętość, że on ma właśnie, moje włosy mają wyglądać po, nie, po zastosowaniu jego pięknie, on ma po prostu, e, on ma po prostu oczyścić mi bardzo dobrze te włosy, żeby włosy były świeże, żeby właśnie były takie oczyszczone, a od pielęgnacji są inne produkty. I postanowiłam, że będę posiadała zawsze trzy szampony. Po pierwsze szampon jakiś taki mocniejszy, bardzo dobrze oczyszczający, który będę stosowała zawsze, jak nałożę sobie na całą noc olej, bądź na jakąś tam godzinę przed myciem i będzie to szampon z S L S, bo wiadomo, że takie szampony są bardzo mocno y, oczyszczające. Następnie szampon taki, taki, taki też o jakimś takim lepszym składzie, do, oczyszczający, ale nie tak dobrze jak właśnie ten z S L S, taki, który będę stosowała sobie na przykład jak zastosuję na całą noc jakąś tam maseczkę z jakimiś tam jeszcze olejkami. I następnie szampon taki najdelikatniejszy szampon, który po prostu będę miała na takie zwykłe, codzienne dni, gdzie nic nie będę nakładała na włosy, tylko po prostu żeby je umyć. I właśnie takie trzy szampony sobie kupiłam. I już wyciągam je, żeby mieć je na wierzchu wszystkie. Dobra. Po pierwsze ten najmocniej oczyszczający, o którym Wam wspomniałam, z S L S, czyli Ziajka. I to jest dokładnie sam szampon do włosów suchych aloesowy. I pięćset mililitrów kosztowała coś koło chyba siedem złotych, więc w sumie nie sprawdzałam nawet ceny. I tak jak Wam wspomniałam, on zawiera S L S, nie zawiera silikonów i troszeczkę, jeśli macie problem właśnie z szorstkimi włosami, to nie będzie za bardzo. Ja nie mam z tym problemu, nałożę jakąś odżywkę czy jakiś tam serum później na końcówki czy na całe włosy i nie ma naprawdę z tym absolutnie dużego problemu. Tak jak Wam mówię, będzie to szampon, który będę stosowała, jak nałożę sobie olej, żeby dobrze później oczyścić te włosy. Następnie szampon z firmy Altera. Ten taki średnio oczyszczający, dwieście mililitrów, dziewięć czterdzieści dziewięć. I mimo że ja go uwielbiam, mimo że ja go Wam polecam, to jest szampon, który zmywa olej, ale, ale trosze, mam zawsze takie większe problemy. Muszę umyć na przykład włosy dwa razy, żeby ten olej dobrze zmyć, zmyć z włosów, jeśli chodzi o ten szampon. Szampon z Ziai wystarczy tylko raz zmyć, żebym ja zmyła właśnie olej z głowy. Jeśli chodzi o Alterę, to musiałam robić to zawsze dwa razy. Dlatego też ten będę sobie stosowała, jak będę miała jakąś maskę na całą noc. I szampon taki... Yy, najsłabiej oczyszczający, bardzo delikatny, taki lekki, to jest szampon z Baby Dream, jak już wiadomo powszechnie. Jest to szampon, który ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów i kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem od, od kiedy kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, w każdym razie kiedy ja zaczęłam go stosować i kupować już dosyć dawno, to kosztował trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ten sam szał co z Alterą, jak, jak no, dziewczyny zaczęły kupować go w większej ilości, kiedy zaczęły być bardziej sławne, podrożały. No i co? I dalej co kupiłam? Następnie kupiłam jeszcze również z Baby Dream olejek. Ten olejek stosują dziewczyny właśnie na włosy, do ciała, także taki uniwersalny, cena za dwieście pięćdziesiąt mililitrów sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie kupiłam żel, nie dla siebie, ale kupiłam Rivadelup zielone jabłuszko, żel do mycia twarzy pięć w jednym. Jak wiecie, dobrze mi się sprawdził, dobrze mi się go stosowało. Ja planuję na dziesięć tysięcy widzów zrobić Wam rozdanie i tak sobie już właśnie zbieram nagrody i ten produkt znajdzie się właśnie jako jedna z nagród. Następnie w Rossmannie kupiłam sobie Mydło błotno-solne z Morza Martwego, bardzo mocno pachnie, teraz wyczułam to, do każdego rodzaju cery, również wrażliwej ze skłonnościami alergicznymi, dokładnie myje, głęboko oczyszcza, poprawia kondycję skóry, tak. I ja oczywiście, no spoglądając tutaj na skład, jest napisane, że, za, że stuprocentowe błoto z Morza Martwego, stuprocentowa sól z Morza Martwego, oczywiście na trzecim i na czwartym miejscu. Kompozycja zapachowa na bazie naturalnych olejków. Ja oczywiście Wam pokażę, tutaj zasugeruję się znowu Wami, jak, jak ma, możecie to, żebyście mi napisały, jak tam wygląda ten skład. Możecie zapauzować sobie. Tutaj liczę na Was. Kupiłam sobie takie mydło właśnie, żeby tak raz w tygodniu sobie dokładnie oczyścić buzię, ale tutaj liczę na Waszą pomoc co do składu. I ono kosztowało chyba pięć dziewięćdziesiąt dziewięć jakoś tak. No i co? Następnie kupiłam sobie pastę. Dokładnie Colgate Max White One Active. Tak ona wygląda, to jest pasta wybielająca, w jeden tydzień niby o jeden ton wybiela. Yy, I zobaczymy, jak będzie. Mocna mięta, dzisiaj raz nią yy, umyłam. Dlaczego kupiłam sobie pastę wybielającą, skoro wybielam zęby? A to dlatego, że efekt po System Biała Perła jakoś mnie nie zadowala. Jest jakieś tam wybielenie, ale, ale no mimo tego stosowania już ponad miesiąc czasu czy półtorej, ja nie widzę jakiegoś takiego naprawdę wow i postanowiłam, że troszeczkę wspomogę to <laughs> wybielanie właśnie taką pastą. I ona była, kupiłam ją tylko dlatego, że była na promocji chyba za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie oczywiście henna. Dzisiaj robiłam hennę tą, bo jeszcze jedna mi została, kupiłam tylko jedną dlatego. I ona, nie wiem, czy nie zmienili czasem coś w opakowaniu. Tak mi się coś wydaje, jakoś czegoś mi tutaj brakuje. Czarna oczywiście, ona była też w promocji za dwa dziewiętnaście. I dalej, jeśli chodzi o Rossmann, to chyba wszystko. Jeszcze Wam zapomniałam pokazać e, właśnie teraz znalazłam maseczkę oczyszczającą z firmy Marion, którą kupiłam w tej drogerii Wika. Są one tam dostępne i to jest ta Peel Off i ona jest właśnie oczyszczająca. Ja bardziej szukałam tej takiej stu procent naturalnej glinki zielonej, takiej w, w proszku, który się miesza z wodą. E, ta kosztowała dwa czterdzieści dziewięć i tamte też jakoś kosztowało, ale niestety ich nie było. Wzięłam dwie, już wczoraj jedną robiłam i faktycznie ona tak schodzi, bo niektóre te, które miałam, takie, które miały być jako Peel Off, to niestety nie schodziły. No i co? I teraz mamy tutaj chyba Biedronkę. Tak, po pierwsze w Biedronce płatki Karea, rozwodzić się nie będziemy, coś koło pięciu, no przepraszam, trzech złotych. Następnie płatki, dokładnie nie płatki, tylko chusteczki do demakijażu z łagodzącym wyciągiem z ziaren zbóż i pantenolem. dwadzieścia pięć sztuk, tak wyglądają i one kosztują coś chyba około czterech złotych. Ja absolutnie ich nie stosuję do oczu, ale dla mnie fantastycznie się nadają jako właśnie zmywanie całego tutaj make-upu z twarzy, zostawienie oczywiście oczu, ocz, oczy zmywam płynem micelarnym, ale naprawdę dla mnie są fantastycznie, absolutnie mnie nie podrażniły ani razu, już całe opakowanie właśnie skończyłam i teraz kupiłam ponownie.
Fajne, bardzo, bardzo mi służą. Następnie kupiłam maseczkę. Maseczka z, z dermominerały, coś takiego. Maseczka redukująca trądzik, działa, działanie antybakteryjne, oczyszcza, zmniejsza łojotok. Tak wygląda. I to jest zielona glinka, jedwab plus olej jojoba, sto procent naturalna. Tak wygląda. <laughs> Jeszcze raz. Kosztowała chyba dwa coś albo złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, I właśnie wzięłam sobie, jeszcze była chyba redukująca zmarszczki, ale ja wzięłam sobie oczyszczającą. No i dalej kupiłam sobie dwa tusze. Tusz, który już posiadam, żeby mieć zapas, żeby po prostu później go nie szukać, bo raczej nigdzie bym go indziej nie dostała. To jest ten tusz, który Wam robiłam test na żywo, ekstremalne wydłużenie Eveline. Tak wygląda z tą zieloną tutaj wstaweczką, tak jak Wam mówię, na zapasy, więc go jeszcze nie, otwier- nie otwierałam. I następnie tusz identycznie wyglądający brat bliźniak, <laughs> tyle że tutaj z różową wstawką i to jest maksymalne pogrubienie. I one kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tyle że nie sprawdziłam teraz ceny, czy była ta sama, czy była na jakiejś promocji. W każdym razie stara cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na pewno zrobię Wam test na żywo tego. Zobaczymy, czy będzie też równie dobry. Jeśli chodzi o ten zielony, to no drugie opakowanie o czymś świadczy. Nie jest, nie jest moim ideałem, ale jest bliski, fajnie, naprawdę fajnie. Im dłużej go stosuję, tym, tym jest lepszy. Aha, jeszcze w Biedronce kupiłam sobie takie saszetki zapachowe, drzewo sandałowe. Jak powąchałam, umarłam. Zapach dla mnie cudny, takie dwie mniejsze i jedna taka większa do szafy, do samochodu, gdzie tam, gdzie tam, gdzie tam kto lubi. I one chyba były po dziewięćdziesiąt dziewięć albo złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. I później byłam e, na końcu w Kauflandzie i tam jest droge, nie drogeria, tylko apteka doktor Max bodajże chyba się nazywa. Nie wiem, czy to jest jakaś sieć drogerii, yy, kurde, co ja mam z tą drogerią? <laughs> Sieć aptek, czy po prostu e, te, tylko u nas taka występuje. E, w każdym razie oni fajnie wprowadzają fajny asortyment, bo mają i Albiotikę, i właśnie Biodermę, i La Roche-Posay, i Vichy, bardzo dużo takich produktów się tam pojawia. E, Ziajka też i tam no, no przeróżne produkty takie mm, kosmetyczne. I zauważyłam, że jest mini taka <laughs> Bioderma i ona tutaj ma sto mililitrów, kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt, jak widzicie. Nie wiem, czy dobra cena, ale w każdym razie sobie pomyślałam, dziesięć złotych mogę dać i zobaczymy, czy ona jest fan-, czy ona jest faktycznie taka fantastyczna, jak niektóre dziewczyny tutaj chwalą. W sumie wczoraj <laughs> użyłam ją raz i tyłka mi nie urwało. Jakoś nie zauważyłam w niej rewelacji, nie mam pojęcia, dlaczego ona jest tak chwalona. Zobaczymy, co Wam powiem po całym opakowaniu, ale jeśli chodzi o pierwsze wrażenia, to żadnego wow nie widzę. No i następnie Ziaja Klinika Zdrowej Skóry, to jest Ziaja Med, kuracja antybakteryjna, żel myjący łojotok i trądzik. Tak wygląda z pompeczką, jest to żel myjący, tak jak już e, słyszałyście, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, cena za dwieście mililitrów. E, dlaczego kupiłam kolejny żel? A to dlatego, że stwierdziłam, iż w mojej pielęgnacji brakuje tego oczyszczenia. E, tylko i wyłącznie stosowałam oczyszczenie żelem wieczorem i wydaje mi się, że to jest troszeczkę za mało. Skóra wydaje mi się, że jest dalej taka no nie za dobrze oczyszczona, więc postanowiłam, że wprowadzę mycie żelem również rano, ale szukam właśnie takiego żelu, żeby on nie zawierał S L S, żeby czasem mi nie przesuszył tej skóry. Jak tutaj spoglądam i patrzę na ten skład tej ziajki, to ja tutaj nie widzę S L S. No nie znam się na tym składzie za dobrze, czy on jest bardzo dobry, czy on jest, czy on jest beznadziejny, ale w każdym razie nie widzę tutaj S L S. Dzisiaj raz użyłam, na pewno coś Wam powiem, tak jak Wam mówię, do porannej pielęgnacji ten żel, tamten z Under dwadzieścia do pielęgnacji, do oczyszczenia wieczornego i może raz czy dwa razy w tygodniu to mydło. Zobaczymy, jak, czy, czy coś podziała, na pewno dam Wam znać. To jest wszystko, jeśli chodzi o kosmetyki. Jeśli chodzi o takie rzeczy ubraniowe, zostałam zaproszona do współpracy ze sklepem Emerlin. Tutaj będziecie mieć oczywiście link do tego sklepu. I w sumie jak pani do mnie napisała, to sobie tak pomyślałam, no Emerlin, ja oczywiście znałam e, tą firmę z, z Rajstop. Ja oczywiście kilka rajstop od, od, od nich miałam, tyle że ja kupowałam je stacjonarnie gdzieś tam, nie wiem, na targu. W każdym razie zawsze kierowałam się tą firmą, że ona jest dobra i zwykle od nich kupowałam rajstopy. Miałam takie kolorowe, mam ich chyba ze cztery pary. No ale jeśli chodzi o moją osobę, ja nie jestem fanką rajtów. Naprawdę, ja bardzo rzadko chodzę w spódniczkach, bardzo rzadko chodzę w rajstopach, w jakichś krótkich shortach, do których mogłabym właśnie ubrać rajstopy, więc sobie pomyślałam, no to troszeczkę by było bez sensu wziąć rajstopy, powiedzieć Wam o tym filmie, a tak naprawdę ich nie nosić. Więc postanowiłam, że przejrzę asortyment, jeśli nic nie znajdę, no to trudno, jeśli coś znajdę, to, to fajnie. No i <laughs> oczywiście to, co od razu wpadło mi w oko, to, to tytuł, zakładka leginsy. Jak zobaczyłam leginsy, to oczywiście no takie gały. Ja kocham leginsy, jestem fanką leginsów, dla mnie po prostu inne spodnie mogłyby nie istnieć. Ja mogłam mieć w szafie tylko leginsy i nawet jakby teraz cały świat zmienił modę i ubieraliby się z powrotem w te dzwony, szersze spodnie, to ja, ja absolutnie jestem po prostu fanką leginsów, fanką rurek i dla mnie tylko to się liczy. I kiedy zobaczyłam leginsy, w sumie um, dwa rodzaje leginsów mi się bardzo spodobały. Te, które zaraz Wam pokażę i jeszcze jedno takie klasyczne. Ja postaram się Wam tutaj też je podlinkować, te, które bardzo mi wpadły w oko. E, ale tak jak Wam mówiłam w lookbooku, ja miałam zawsze taki problem, że jak znalazłam fajnie leginsy dopasowane, to one były za krótkie i to było moją zmorą. Znowu jak były na długość dobre, to były za szerokie. I w sumie spoglądam na rozmiar tych leginsów i tam jest S M. Ja sobie myślę, no Paulina, gdzie ty weźmiesz M-kę? Jak one się rozciągną do M-ki, to w ogóle utoniesz. Ale jest tam fajna tabelka rozmiarów, gdzie jest napisane e, na przykład S K M K, na jaki wzrost, na jaką szerokość bioder i tak dalej, i tak dalej, co jest bardzo fajne. E, tym się tak posugerowałam, tym się tak, e, no to było dla mnie takim <laughs> głównym, głównym punktem i, i stwierdziłam, że skoro tak jest napisane, to nie powinny być takie duże. E, no i właśnie ja miałam ogólnie jakąś tam daną kwotę, że mogłam sobie za tą kwotę wybrać jedną rzecz, czy dwie rzeczy, no po prostu za daną kwotę. I ja, ja chciałam po prostu te leginsy. Te leginsy, ja się w nich zakochałam <laughs> na widok po prostu ich. Nie kosztują mało, bo kosztują siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt i ja sobie tak pomyślałam, no za taką kwotę to, to naprawdę spodziewam się takiego wow. No i kiedy dostałam pudełeczko, one wyglądają po prostu Tutaj na, na pani, tak, tak, dokładnie, zwykłe czarne leginsy. Myślałam, że będą po prostu zwykłe na gumeczce, takie zwykłe leginsy. E, no i kiedy do mnie przyszło, oczywiście odpakowywałam z takim wielkim e, łomotem serca. I kiedy je zobaczyłam, jak kiedy ja wzięłam je do dłoni, kiedy ja je dotknęłam, to po prostu już umarłam, odpłynęłam. Są niesamowicie miękkie. One tam jest napisane na stronie, że one mają imitować zamsz bodajże chyba. Albo sztruks, ale chyba zamsz. I one wyglądają w ten sposób. Mają gumkę i jak widzicie, są tutaj tak marszczone i mają dwie kieszenie. Są po prostu fantastyczne, nie dość, że przepięknie leżą, nie dość, że są fantastycznej długości, wszystko się zgadza, są po prostu przemilutkie, w ogóle ich nie czuć na nogach, fantastycznie się w nich wchodzi. E, prałam je kilkakrotnie, bo już mam te czarne od dosyć dawna, nic się z nimi nie dzieje absolutnie. Dla mnie są fantastyczne i fenomenalne i naprawdę cena siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt to jest bardzo wysoka cena, jeśli chodzi o leginsy, ale jak dla mnie one są warte, one są po prostu idealnie skrojone, one idealnie na mnie leżą, idealnie się rozciągają i ja po prostu jestem zachwycona. Ja ogólnie mam taką fazę, że jak coś na mnie leży, to ja bym najlepiej dziesięć par od razu tego kupiła, bo boję się, że po prostu nie znajdę już bardziej idealnej rzeczy. Są dla mnie fantastyczne, fenomenalne, długie, po prostu zwyczajne, takie czarne. I jeśli macie problem z dopasowaniem leginsów, to ja Wam bardzo polecam. Jeśli jesteście szczupłe, dosyć długie macie nogi i zawsze miałyście z tym problem, to one są i, no, po prostu fantastyczne. No i kiedy je dostałam i po prostu zakochałam się od razu w nich, zauważyłam, że już poszukując tamtej rzeczy, którą mam sobie wybrać, zauważyłam, że one są dostępne w kilku kolorkach. Oczywiście na pierwszy wybrałam ten czarny, żeby taki był, e, taki był po prostu standardowy do, do wszystkiego. E, bardzo mi się spodobały też beżowe i tak sobie myślałam, jak przyjdą, dobre, ciekawe, no <laughs> może nazbieram kasę i będę mogła sobie kupić również i te beżowe. E, I po prostu jak je dotknęłam, jak je przymierzyłam, to od razu powiedziałam, nie ma w ogóle opcji, ja muszę mieć te beżowe. E, no i właśnie zamówiłam sobie, sobie drugie te leginsy, tyle że w wersji beżowej. Bardzo się bałam, że one przyjdą takie jasne jak to, że będą prześwitujące. Nie wiem dlaczego, po prostu jakieś miałam takie obawy. Pani, która ze mną się kontaktowała, była fantastyczna na tyle, że po prostu odpowiadała na wszystkie moje pytania. Jaka jest różnica między, między w długości, między tymi, bo chciałam te klasyczne sobie zamówić, które Wam tutaj podlinkuję. No ale niestety okazało się, że tam są troszeczkę krótsze, przynajmniej chyba dwa centymetry. I tak bałam się zaryzykować, ale po tych na pewno kupię sobie te klasyczne, chyba że zaryzykuję, zaryzykuję, że kupię ponownie te, ale właśnie jeszcze w innym kolorze brązowym. Także kupiłam sobie takie same, tyle że beżowe. Są dla mnie idealne, są dla mnie po prostu fantastyczne i nikt mi nie powie, że cena jest za wysoka, bo one dla mnie są po prostu genialne, uwielbiam je i albo kupię jeszcze jedne takie brązowe, albo jeszcze kupię sobie, zaryzykuję, tym razem zaryzykuję sobie kupno tych e, Classic, one się chyba nazywają, bo te się nazywają Velvet A dwadzieścia osiem. Tak, także jestem niesamowicie zadowolona, naprawdę strzał w dziesiątkę, bardzo się cieszę, że Pani się do mnie odezwała, że mogłam poznać, poznać te leginsy i właśnie, że mogłam sobie kupić kolejne. Jestem po prostu mega szczęśliwa i mega zadowolona. No i co? Aha, jeszcze kupiłam sobie, bym zapomniała, Zawsze podobały mi się zakolanówki i tak sobie już planuję, że ubiorę sobie sukienkę, spódniczkę krótką i właśnie rajtuzy i zawsze podobały mi się, jak widziałam, e, takie zakolanówki u dziewczyn, e, gdzieś tam w jakichś tam stylizacjach i postanowiłam, że z, a co tam, a co mi tam, zamówię sobie też, może gdzieś tam wyskoczę. E, tak one wyglądają, zwykłe takie czarne, naj, najbardziej klasyczne wybrałam. E, one mają tutaj jeden rozmiar, tak, zobaczymy jak będą wyglądać, może w jakiejś stylizacji Wam się zaprezentuję. E, mówiłam cenę, albo trzydzieści, albo dwadzieścia pięć złotych, także jestem niesamowicie zadowolona z leginsów i bardzo, bardzo, ale to bardzo ze szczerego, szczerego serca polecam osobom, które mają problem z dopasowaniem leginsów, że są albo za długie, albo za krótkie, albo za szerokie. Dla takich chudziutkich jak ja naprawdę ten rozmiar S M jest po prostu super. No i co? I to by było na tyle. Nagadałam się, nagadałam się. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Jeśli oczywiście Wy macie coś ciekawego, co kupiłyście, co mi oczywiście polecacie, to bardzo byłabym Wam wdzięczna. I jeszcze raz przypominam, żebyście, jak możecie, napisały mi co do tych składów tego mydła i czego ja tam jeszcze pokazywałam? Aha, i tych olejków. Byłabym bardzo oczywiście wdzięczna. I co? Ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki. Pa, pa!